Żołnierzy rezerwy, o ile został sześćdziesięciu pięciu lat lub w ważnej funkcji.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w moim kanale Michał Nowak, Boże Narodzenie dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Przy mobilizacyjny w przypadku osób ze stopniem podoficerskim lub oficerskim może otrzymać do sześćdziesiątego trzeciego roku życia.
I co edytujemy napis Szczęśliwego Nowego Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Chodzimy do YouTube, ale po prostu chcę wyrobię
Marek Sierocki.
To jest moja karta mobilizacyjna.
ten YouTube'a, chcę iść nowe społeczności i chcę utworzyć ten nowy post.
Karta mobilizacyjna Kuby Sienkiewicza, artysty i lekarza, wiek sześćdziesiąt jeden lat.
To nie? Chcę teksty co wprowadzić.
To jest bardzo dobry rocznik, ma wysoką wartość bojową, no ale mimo wszystko wcześniej się nie zdarzyło.
Szczęśliwego Nowego Roku
To wprawdzie wezwanie tylko na ćwiczenia rezerwy, ale za to dla osoby, która do rezerwy przeszła jeszcze w czasach Związku Radzieckiego.
dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Tak, byłem w wojsku, jeździłem czołgiem, jeździłem transporterem opancerzonym piechoty, karetką wojskową, wszystko to potrafię.
Mhm. Dobrze. Chcę robić tę datę postową i chcę ty.
Artysta nie spodziewał się, że po sześćdziesiątce jako aktywnemu wciąż lekarzowi te umiejętności przyjdzie mu jeszcze ćwiczyć.
Chcę wyrobić. Tak.
Od lekarza nie będziemy wymagać pełnej takiej zdolności operacyjnej.
Północ. Dobra. Okej.
My oczekujemy, że taki lekarz będzie dalej robił to, w czym jest bardzo dobry, w czym ma doświadczenie, czyli udzielał pomocy.
Czy na pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dobra. Lub naciśnij gotowe.
Zgodnie z przepisami na ćwiczenia mogą zostać wezwani rezerwiści do pięćdziesiątego piątego roku życia, którzy wcześniej służyli jako
Naciśnij brak. I naciśnij zaplanujemy. Oczywiście wyświetlę.
Darek się załapie?
szeregowcy i dawni oficerowie lub podoficerowie do sześćdziesięciu trzech lat.
Ale tu mając tam wszystkie społeczności i komentarze.